Identyfikator podmiotu SCP-025. Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-025 wolno otworzyć tylko podczas testów i wyłącznie w pokoju, w którym podmiot jest przechowywany. Kody dostępu przydzielane są wyłącznie personelowi badawczemu i pracownikom ochrony. Nie wymaga się aplikacji innych czynności przechowawczych. Opis. SCP-025 to drewniana szafa o wymiarach 0,97 m na 0,62 m na 1,95 m. Pełna odzieży pochodzącej z różnych okresów. Ubrania znajdujące się w szafie, zbiorczo nazwane SCP-025-1, prezentują kroje popularne od lat 20. XX wieku do dziś. Każdy z zestawów ubrań reprezentuje sobą daną epokę, na przykład poliestrowa koszula w paski i para ciemnych butów odpowiadają powszechnemu stylowi lat 70. Jedyną łączącą wszystkie ubrania cechą jest ich opłakany stan. Większość kolekcji nadjadły mole, widoczne są podarcia i przetarcia. Jeśli jakikolwiek element ubioru z SCP-025 zostanie przymierzony, w ciągu 24 godzin przymierzający umrze lub zostanie zraniony. Przyczyna zgonu ściśle wiąże się ze wspomnianymi niedoskonałościami ubrań, ale zawsze wydaje się niezwiązanym z nimi incydentem. Założenie rękawiczki z odciętym miejscem na jeden z palców poskutkuje odcięciem tego właśnie palca przez nieuwagę przy krojeniu cebuli. Podobnie osoba, która założy poncho z brakującym rękawem, straci rękę, jaką rękaw ów miał osłaniać, np. na skutek ataku dzikiego zwierzęcia lub wypadku samochodowego, w którego wyniku kończyna musi zostać amputowana. Jeśli konfrontującego, noszącego ubiór odkrywający klatkę piersiową, umieści się w zamkniętym, nieumeblowanym pomieszczeniu, dozna on albo uszkodzenia narządu znajdującego się na wysokości wady ubioru, albo nagle zachoruje na martwiczą chorobę, która zniszczy wspomniany narząd. Powstające na skutek tego rodzaju incydentów choroby mogą być zaraźliwe, choć nie muszą. Ze względu na ich dynamikę nie podjęto jednak badań, które mogłyby przynieść jakiekolwiek odpowiedzi. Zaleca się, by, o ile to możliwe, próbki chorobowe dostarczyć do laboratorium, gdzie będzie można je wykorzystać do stworzenia broni.
Poniżej znajdują się skrócone zapisy testów SCP-025. Im więcej eksperymentów zostanie wykonanych, tym szybciej raport zostanie odtajniony w całości. Log testów SCP-025, sekcja 1. Tester D778, 42-letni biały mężczyzna. Element ubioru: biały smoking z lat 40. XX wieku. Wady: rozerwany szew na lewym ramieniu. Rezultat: pod nadzorem agenta testerowi udzielono pozwolenia na przemieszczanie się po terenie fundacji. Przez mniej więcej 45 minut nie miały miejsca żadne niepokojące zdarzenia. Jednak o godzinie, jak wskazują nagrania z kamer bezpieczeństwa i zeznania świadków, D778 próbował zaatakować agenta. Aby się obronić, agent wyciągnął nóż, po czym pchnął testera w lewe ramię dokładnie w miejsce, gdzie znajdował się rozerwany szew. Test wstrzymano, a D778 został poddany terminacji. Tester D690, 26-letni biały mężczyzna. Element ubioru: czapka z daszkiem Boston Red Sox z roku 2004. Wady: brakujący regulator rozmiaru w tylnej części czapki. Logo z przodu częściowo zniszczone. Rezultat. Tester znajdował się w zamkniętym pomieszczeniu, gdzie umieszczono stół, na którego blacie położono pistolet 9 mm Jericho Baby Eagle, zapalniczkę do grilla oraz topór.
D690 założył czapkę i skierował jej daszek do tyłu. Nie wiadomo, czy decyzja miała wpływ na wynik testu. Przez kilka godzin tester nie chciał dotykać żadnego ze znajdujących się na stole przedmiotów. Po 4 godzinach bierności D690 chwycił nagle pistolet i zaczął mu się przyglądać. Kiedy lufa znalazła się na wysokości oczu testera, broń wystrzeliła, przebijając jego czoło w miejscu, gdzie znajdować powinien się regulator rozmiaru i wychodząc blisko części czapki ze zniszczonym częściowo logo. Testerzy: D736, 22-letni biały mężczyzna. D771, 23-letni biały mężczyzna. Element ubioru: sweter z kamizelką w paski kolorze burgundy, pochodzący z 1973.
Wady. Ubranie częściowo zjedzone przez mole. Kilka dużych otworów na swetrze. Rezultat. D736 zmuszono do założenia swetra. D771 w tajemnicy przed D736 wręczono załadowany pistolet i polecono, by na sygnał wystrzelił w kierunku drugiego testera 6 pocisków. Po wykonaniu polecenia personel badawczy odnotował, iż wszystkie 6 strzałów przeszyło jedną z dziur w swetrze, resztę pozostawiając nietkniętą. D736 został zabity. Broń zarekwirowano, a D771 przetransportowano z powrotem do jego kwatery. Tester D771, 23-letni biały mężczyzna. Element ubioru. Sweter z kamizelką z powyższej próby. Wady jak wyżej. Rezultat. Tym razem D771 umieszczono w pustym pokoju o wymiarach 15 na 15 na 15 metrów. Jedynymi przedmiotami znajdującymi się w pomieszczeniu były światła nad testerem. Początkowo D771 narzekał na nudę. Położył się na plecach i zasnął. Po 2 godzinach i 14 minutach dwie fluorescencyjne lampy nagle odczepiły się od sufitu i spadły. Obie roztrzaskały się w miejscach, gdzie znajdowały się niedoskonałości swetra. Funkcje życiowe testera utrzymywały się jeszcze przez 6 minut, a potem zanikły. Kolejne lokacje testowe wybrane będą tak, by zminimalizować potencjalne straty materialne. Tester. Doktor. Nieplanowany eksperyment. Niezidentyfikowany osobnik zostawił na biurku doktor ubranie z SCP-025, które wyglądało jak jego własne. Wszelkie informacje na temat tego zdarzenia lub jego sprawcy należy bezzwłocznie zgłaszać pracownikom wyższego szczebla. Element ubioru. Lekki szal uszyty z różnokolorowych włókien. Wady. Zbyt mocne pociąganie szwów spowodowało, że szalik jest znacznie krótszy i cieśniejszy pośrodku. Rezultat. Dnia roku. Doktor miał na sobie szal podczas podróży do przechowalni SCP gdzie chciał dokonać rutynowej kontroli. Zmienił jednak zdanie i skierował się w stronę innej części placówki, skąd bez uprzedzenia i zachowania procedur bezpieczeństwa wkroczył do przechowalni SCP-173. Kiedy drzwi przechowalni zostały zamknięte, doktor mrugnął. Za przyczynę zgonu uznano uduszenie prowadzące od zmiażdżenia tchawicy. Tester D802, 30-letnia kobieta pochodząca z Hiszpanii. Element ubioru. Koszula w stylu flashdance pochodząca z lat 80. Wady. Brak prawego ramionczka. Lewy rękaw całkowicie odcięty. Poharatane całe obszycie znajdujące się u dołu koszuli. Rezultat. Usunięto. Obecnych podczas eksperymentu uznano za zainfekowanych. Poddano kwarantannie i usunięto. Wszelkie dalsze badania z udziałem elementów ubioru pochodzących z lat 80. zostały zawieszone na czas nieokreślony z powodu wydatków i niebezpieczeństw, jakie stworzył wyżej wymieniony eksperyment. Pełna dekontaminacja zajmie tygodni.